Witajcie kochani, gwiezdni wędrowcy. Jest szczególny czas, to wiemy. Czas wielkich przemian. I powiem wam, że tak niesamowicie się wzbudziło we mnie pewne działania, które były, można powiedzieć, wspólną kreacją z grupą Oddech Serca. Od marca były wspólne webinary, spotkania, medytacje i bardzo dużo rzeczy gdzieś tam przepłynęło. Stworzyłem stronę, która zawiera moje audiobooki, które są taką informacją bardzo głęboką do tego, by rozszerzać się świadomością. I to było dla mnie bardzo ważne, że tyle rzeczy przeze mnie przepłynęło. Był ostatni Dark Room w swojej starej formie w czerwcu i Pokój Ciemności, który przyczynił się do głębokiego takiego zatrzymania i zdania sobie sprawy, że już to narzędzie w swoim wyrazie dla mnie się wypstrykało. I czas na nowe. I przez czas właśnie od marca do wrzesień, październik dużo rzeczy przepłynęło przeze mnie, w tym, by właśnie wspólnie się wspierać. Przekazałem tyle różnych informacji, które uważam, że są tak bardzo szczególne i ważne i warte do tego, by do nich wracać. Zauważyłem, że nagle jak nigdy dotąd się wzbudziło tyle różnych pięknych istności, które podnoszą wibracyjnie naszą świadomość wokół. Jest dużo medytacji, dużo różnych działań, co mnie bardzo cieszy i w jakimś sensie też to przyczyniło się do tego mojego obecnego stanu, że gdzieś zaczęły napływać do mnie informacje, że potrzebuję pójść w swoim usłyszeniu siebie dalej, głębiej. I to jest tak, że tak mówiąc troszeczkę z uśmiechem w cudzysłowiu, nie zatrzymuję się na 5D. Mnie interesuje 8D <laughs> i chcę iść dalej. Dlatego troszeczkę się w tej chwili wyciszyłem, dlatego że wzbudza się w doświadczeniu u mnie uruchomienie nowego projektu, który będzie nową odsłoną Pokoju Ciemności, ale zarazem Pokój Ciemności będzie tylko dodatkiem. Będzie to większy, głębszy projekt, który bardzo mocno jest osadzony na oddechu, na specjalnym procesie, w którym ja obecnie jestem. I no, potrzebuję go w doświadczeniu przejść, dlatego jeszcze nic o tym nie mówię, ale niedługo będzie więcej informacji, którymi się z wami podzielę. I ja wiem, że to będzie jeszcze większe zawężenie moich odbiorców, was, dlatego że Ja jestem w swojej drodze bardzo konkretny. Nie kopiuję, nie naśladuję, ale podążam swoim zawołaniem z serca. Jak sami widzicie, od bębna, niejedzenie, po pokój ciemności, oddech serca, jest jeszcze więcej. Coś, co składa wszystko w całość i bardzo mocno jest dla mnie takim drogowskazem, taką drogą, taką ekscytacją, pasją płynącą z serca, moim wiatrem serca. Dlatego, kochani, może teraz jest troszeczkę mniej, ciszej, mniej tych różnych moich działań, dlatego że bardzo mocno sfokusowałem się na tym, co gdzieś tam w mojej przestrzeni potrzebuje się rozbudzić, rozwinąć. Jest to naturalny mój proces, którym oczywiście się z wami będę w jakimś stopniu dzielił, ale w tym takim otworzeniu się na nową odsłonę, tak zwaną warsztatową, czyli tak zwaną przestrzeń do tego, by zatrzymać się i spotkać się samym sobą. Do stworzenia tej przestrzeni potrzebuję chwilę takiej swojej własnej wewnętrznej transformacji. Dzieje się cudownie, tak więc, kochani, najlepszego dla Was, bo to jest niesamowity proces, niesamowita przestrzeń poznawania siebie w różnych odsłonach. Samoświadomość to jest coś, co rozbrzmiewa w moim przekazie, w mojej ekspresji dla Was i bym powiedział tak, no samemu potrzebuję pewne rzeczy doświadczyć, a życie mnie przeciągnęło przez różnego rodzaju doświadczenia, co przyczyniły się do bogactwa, które jakby w tym doświadczeniu jest widziane. Mam nadzieję przez wielu z Was. Aczkolwiek to jest tak, że i tak wszystko sprowadza się do takiego pobywania samym sobą. Sami o tym dobrze wiecie, że możemy różne rzeczy gdzieś tam podejmować, działania, interakcje i tak zostajemy sami sobą, ze swoim oddechem, ze swoimi myślami, emocjami, które mamy wobec siebie, a wraz z tym to są filtry, przez które patrzymy na życie. Tak więc, kochani, najlepszego dla Was. Chciałem Wam to powiedzieć, tak poinformować i kocham Was. Kocham Was, dlatego że każde spotkanie, każde doświadczenie przyczynia się do tego, że odkrywam w sobie, jak bardzo jesteśmy ze sobą połączeni. I to rozszerzanie świadomości to nie jest jakieś wznoszenie się gdzieś wibracyjnie, chociaż to jest związane z wibracjami, wznoszenie się na jakiś poziom, który już potem reszta mnie nie dotyka, to jest bardziej obejmowanie wszystkiego w całości i wybieranie świadome. I tak to postrzegam. Tak więc wibracyjnie, gdy podnosimy się, to jest obejmowanie siebie w całości, obejmowanie życia w całości.
Cudownie, cudownie, kochani, i tak potrzebowałem się z wami tym podzielić. Zapraszam Was na stronę oddechserca.pl, tam są medytacje, na mój kanał YouTube Oddech Serca Mariusz Alin, tam w playliście medytacje i inspiracje jest dużo tych materiałów, na grupę Oddech Serca na Facebooku, a czasami są tam materiały, które są niepubliczne, też nas, no właśnie. Kto chce, kto potrzebuje, to znajdzie to, co dla siebie. Jak powiedziałem, jest tyle fajnie świecących istot, że jedna mniej czy bardziej wyciszona, to nic nie przeszkadza. W każdym razie wiedzcie o tym, że my z każdym oddechem kreujemy tą nową ziemię. Tworzymy wibracyjnie przestrzeń, gdy świadomie oddychamy. I każdy na swój sposób jest tym świetlistym, promienistym, istniejącym światłem, takim istnością, która tworzy, współtworzy tą ziemię. Kochani, najlepszego dla Was. Dziękuję Wam bardzo. No i do miłego, prawda? Cały czas jesteśmy w kontakcie i widzimy siebie. Widzimy siebie. I to tego niepotrzebne są oczy. Otwarte serce w przepływie wibracyjnie widzi rzeczy takimi, jakimi są. Bez tych opowieści, które często nieraz snują lęk, czy w jakiś sposób nas ograniczają, zasiewając nam różne przekonania. A w tej grze umysłu, który przekonaniami żongluje i nas wiąże bardziej lub mniej, tak oklejając te przekonania emocjami. Najlepszego dla Was. Trzymajcie się, hejka.